Jestem trenerem DOZIO, czyli działu szkoleniowego. Naszą rolą jest przygotowanie nowych pracowników do pracy.
Jestem w pracy drugi dzień. Podoba mi się to, że przyjęli nas z otwartymi rękoma.
Kiedy nowy pracownik przychodzi do nas do pracy, przekazujemy mu wiedzę niezbędną do wykonywania zadań na wybranym obszarze.
Szkolenie w miejscu, gdzie się znajdujemy, trwa dwa tygodnie, następnie na dziale produkcyjnym również dwa tygodnie.
W Toyocie pracuję drugi tydzień. Ogólnie bardzo spodobało mi się tutaj szkolenie, bo z reguły w innych firmach od razu idzie się na linię, a tutaj jednak bardzo duży nacisk kładą na to, żeby bardzo dobrze wyszkolić pracowników.
Szkolimy z bezpieczeństwa, jakości i umiejętności manualnych.
Rolą group lidera jest wsparcie nowych pracowników w procesie uczenia się.
W pracy jestem od wczoraj i podoba mi się to, że tutaj wszyscy mówią sobie po imieniu, niezależnie od stanowiska i wieku.
Jesteśmy tu specjalnie dla Was. Zapraszamy.